Czerwony Kapturek. Była sobie raz dziewczynka, którą nazywano Czerwonym Kapturkiem. Pewnego dnia mama obudziła ją bardzo wcześnie. Wstawaj, córeczko, powiedziała. Babcia jest chora, musisz zanieść jej lekarstwa. I pamiętaj, nie zatrzymuj się po drodze, ani nie zbaczaj ze ścieżki, napominała mama. Dziewczynka wcale nie zamierzała się zatrzymywać, ale... Och, jakie śliczne kwiatki! Zachwyciła się nagle i przystanęła, aby zerwać kwiaty. Dzień dobry, dziewczynko, dokąd idziesz? Zapytał wilk, wychylając się zza drzewa. Czerwony Kapturek opowiedział wilkowi o chorej babci, a ten, wysłuchawszy opowieści, ukłonił się i zniknął za drzewem. Pobiegł do babcinej chatki, wtargnął do środka i już miał pożreć staruszkę, kiedy usłyszał śpiew dziewczynki. Wyjrzał przez okno. Czerwony Kapturek już zbliżał się do drzwi. Właź do kufra, starowinko, syknął wilk i zamknął wieko ogromnej skrzyni. I ani nie waż pisnąć, warknął. Wilk szybko naciągnął na głowę czepek babci, pobiegł do sypialni i wskoczył do łóżka. Nakrył się kołdrą i czekał na dziewczynkę. Stuk, stuk, rozległo się pukanie do drzwi. Kto tam? Zapytał ochrypiałym głosem wilk. Babciu, to ja, Czerwony Kapturek, zawołała dziewczynka. Wejdź do środka, kochanie, odpowiedział wilk. Dziewczynka otworzyła drzwi i weszła do chatki babuni. Ojej, babciu, co ci się stało? Krzyknęła. Dlaczego masz takie wielkie oczy? Spytała. Żeby cię lepiej widzieć, kochanie, odparł wilk. A dlaczego masz takie wielkie uszy? Czerwony Kapturek nie mógł się nadziwić. Żeby cię lepiej słyszeć, kochanie, odpowiedział wilk zachrypniętym głosem. A dlaczego masz takie wielkie zęby, babciu? Dopytywała dziewczynka. Żeby cię zjeść, warknął wilk i rzucił się na czerwonego kapturka.
W ostatniej chwili dziewczynce udało się uciec. Wilk rzucił się w pogoń. Na szczęście o tej porze przechodził przez las gajowy, który jednym celnym strzałem powalił wilka. W tym samym czasie babci udało się unieść wieko starego kufra i odzyskać wolność. Babcia i wnuczka rzuciły się sobie w ramiona.